Nie no, nie gadaj. A ja!
<laughs> Siedziba doga.
No tak się nazywa. Ora, dawaj.
Siedziba psa.
Farma Furii.
Dobra, lecimy.
Nie no, ja cię ledwo co słyszę.
Teraz lepiej?
Tak. <laughs> Kurde.
No.
Uwaga. Pomocy, pomocy. A to boty. Tu na górze, na dachu.
O, gdzie on? A! Kurde, jak w ogóle nie widziałem.
Okej, musiałem go jeszcze zabić.
To ja muszę się skillować.
Okej. Nie no, gdzie ja strzelam? Nie no, mi zabije go. Ej.
O. No.
Bo tu dwóch typów. O kurde, snajpuje, nie.
Ale...
Trzeci jakiś, nie no, co to za gierka? A to jego, kurde, NPC. Dobra, chodź, uciekamy stąd. <laughs> Mamy jeszcze auto tutaj, więc... Kolejne takie.
O.
Ja pomarańczowe wezmę.
O, widzę jakiegoś kolesia.
No, czemu ty znów tam wracasz?
No bo widzę jakiegoś kolesia, czego nas
Chłopie, to są prawdziwi ludzie. A, never mind. A, ej, ty, kurde, na prezent już chciałeś. Chłopie, to są prawdziwi. 105? 8 dałem. A to boty były.
Ej, nie.
To są prawdziwi.
Następny.
Przejadę go. Pach. Załatw.
No kurde, jest za tym.
<laughs> Przejadę ich tam.
Nie działa.
Pa ile killów. Yo!
Czekaj, wiesz co.
Skillofowałem tego. Coś tam jest? Ej, tu jeszcze jeden. Czy to bot?
Ej, z tyłu ktoś się kurde kampi.
Poka. Nie no, kurde, mój sąsiad wierci. No siema. Żebyście widzieli, w trakcie nagrywania ja próbowałem powtórzyć moment z filmiku Moody'ego, który on stworzył z 4 lata temu, więc nie dziwcie się, czemu tak bardzo chciałem, żeby Moody do mnie przyszedł. I dalej tego nie zrobiliśmy.
Ja tam lecę.
Nie no, weź na kragi, trzeba zrobić moment.
Na kraki? Ja nie chcę krak.
Skaliste skarpy, tam lądujemy, okej?
Nie chcę.
Próbuję ich jakoś zabić. To boss! Oni mają bossa, kurde, nie, weź! Wejdź auto, ty! A!
Co chodzi?
O kurde! Ej! Tu dosłownie 5 typów było!
Hello, Snoop Dogg.
Please tego już w życiu nie mów. Nic nie za nic. Co to jest? Widzisz to? Jakiś ludzik. Kurde.
To było już dawno.
Ej, tu loot drop? W takim miejscu.
No!
No! Gościu.
To!
Sztucer. Ktoś się strzela.
Mieciu!
Nie! O! Dziwisz. Skąd on kurde strzela? Brat jest drzewem. Wait. Gdzie on? Nie no, kurde!
Bo... Kurde. A, dwóch!
No. Co ci mówiłem? Rapa, zobacz teraz akcję. O, widzisz? Jak on leci, alo! Jego make. 86. Mówiłem. On was. No idź mi. Skara miał.
Ja pierniczę.
Dawaj mi grappler <laughs> mityczny. Spaza ma.
Ile ma HP, kurde?
Nie wiem. O kur... Co ci mówiłem? Jestem legendą w tą grę.
No bo grasz, kurde, codziennie 10 godzin.
Okej. Zlutuj sobie szybko, lecimy. Ej. Jeden solo, jeszcze jedno duo. Uwaga, tu jeden.
No tylko taki problem, że mam tylko pistolet.
To bot, to bot.
A...
Lecę na niego.
To...
Snajpują!
Nie.
Kurde! Dwóch tu. A, ja cię, ale spray. Ej, weź se bronię stamtąd.
No ja mam RPG.
Uciekam.
Kurde, nie trafiłem.
A! Strzelają we mnie. No grapluj się, kurde, ten grapple to takie gówno.
Ja go nie zabiłem.
Okej, jeden leży, co nie?
No gościu, nie leży, ma nie wiem ile HP.
Uwaga, snajpuję tam na górze.
No
116 na jednego.
ile on ma HP, kurde, no?
Nie strzelaj na tego bota. One shot, one shot! Uwaga, bo ten Snoop Dogg, on strzela te granaty. Załatwię go, uwierz mi. On tu jest na górze, tu. Och, prawie mnie zesnajpił. Ulecz się, uwaga.
Czym mam czuleć, no?
Uwaga, serio. Trafiłem, 116! Lecę na niego. Agresywnie.
No leć. No leć, ja nic nie mówię.
Jest! Kurde!